Yo, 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 witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Tym razem widzicie tutaj na ekranach gameplay z gry Battlefield 4. Dominacja, gram bronią AKU-12. Ten gameplay ma nawet już nie tygodnie, tylko miesiące, także jest to dosyć stary gameplay. I pytania ewentualne z waszej strony, czy można ze mną zagrać w Battlefield 4 i w ogóle w cokolwiek, no to jest odpowiedź jedna. Nie bardzo, ponieważ ja, tak jak mówię, Battlefield 4 zostawiłem już jakiś czas temu, nie gram w to i w ogóle mało gram ostatnio, bardzo mało. Także cieszę się, że jeszcze mam tutaj jakieś gameplaye, żeby pod komentarz mogły mi posłużyć. Mówiłem w poprzednim komentarzu, dlaczego tak jest, dlaczego mało gram, także tego tutaj już nie będziemy poruszać. Jeżeli chcecie, to zaglądnijcie sobie na poprzedni mój komentarz. O czym tutaj będziemy rozmawiać? Mam 8 minut na to, więc dwa tematy chciałbym poruszyć. Pierwszy temat to jest wracam z serią Znani z YouTube. Tak jest, Znani z YouTube wracają. Jeżeli czekaliście na tą serię, to mam dla was dobrą wiadomość właśnie teraz. Chcę wrócić do tego i moim kolejnym gościem w rozmowie będzie Kr4hu. Jeżeli nie znacie Kracha, nie wiecie, kto to jest, taki mały zarys wam tutaj powiem. Oczywiście link do jego kanału znajdziecie w opisie tego filmu. Możecie sobie kliknąć, tam to będzie pierwszy link i zobaczyć, kto to jest. Koleś nagrywa w języku angielskim, ale jest Polakiem. Nie wiem za dużo o nim, dlatego wam tutaj nie będę opowiadał szczegółów, dlaczego mieszka w Stanach Zjednoczonych, bo mieszka w Stanach Zjednoczonych, ale mówi też po polsku, bo piszemy, pisałem do niego na Twitterze w języku polskim, bo wiem, że mówi po polsku, no i odpisuje mi w języku polskim, także jesteśmy mniej więcej umówieni za tydzień, może za dwa, zobaczymy, jak to pójdzie. On może nagrać to ze mną w weekendy, ja teraz niestety pracuję. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa też pracuję. Nie wiem, kiedy będę miał wolne następnym razem, ale w jakiś tam weekend najbliższy postaram się właśnie umówić z nim i nagrać właśnie kolejny odcinek Znani z YouTube. Także jeżeli macie do niego pytania, To bardzo, bardzo liczę na wasze tutaj zaangażowanie, ponieważ to wy tworzycie tą serię Znani z YouTube. Ja od siebie oczywiście zadam jakieś pytania, jak to zawsze robię, ale bardzo ważne jest to, żebyście wy pytali. Tylko nie pytania oczywiście durne, typu czy lubisz masło, czy lubisz kurcze placki, bo to jest, słuchajcie, to są <laughs> raczej poważne rozmowy. Wiadomo, że są tematy bardziej śmieszne, bardziej luźne i bardziej poważne, ale postarajcie się po prostu zadawać jakieś pytania konkretne, bez jakichś pierdół, bo nie będę czytał takich właśnie komentarzy i zadawał mu takich pytań bezsensownych. Także mogą mieć coś wspólnego te dwie osoby z mojego tak otoczenia, czyli Krachu i AIDS Monkey, ponieważ AIDS Monkey Olaf mieszka w Stanach i Krachu też mieszka w Stanach. Może być ciekawa rozmowa, także zapraszam Was do komentowania, do zadawania tych pytań tutaj pod tym filmikiem. A i kolejna sprawa, którą chciałem dzisiaj poruszyć, to jest nowe partnerstwo na YouTubie. Byłem związany kontraktem z Maker Studio, nie byłem zadowolony za bardzo z tego i zmieniłem, rozwiązałem kontrakt z nimi i podpisałem wczoraj dosłownie kontrakt z Curse Network. Curse Network Games for Union for Gamers, tak to się nazywa. Także zobaczcie, sprawdźcie sobie ich na YouTubie, w internecie, w Google'ach. Bardzo fajną oferują stawkę, czyli 90% idzie do mnie, 10% dla nich. Nie nagrywam już tyle na YouTubie, żeby mieć z tego jakieś zyski, a po drugie nie robi się tego dla zysków, tylko dla frajdy, dla widzów, dla samego tworzenia, dla samej rozrywki właśnie i przyjemności nagrywania i komentowania. Ale czasami właśnie przyjemne idzie też z pożytecznym, więc lepiej mieć 90% zysków ze swoich filmów niż 60%, tak jak oferował mi właśnie Maker Studio. Jeżeli zastanawiacie się nad właśnie partnerstwem, kogo wybrać, to z mojej strony zobaczymy, jak to będzie z tym właśnie Curse Network. Bardzo dobre opinie mają, dobre rzeczy na ich temat można usłyszeć i dobre stawki, także nie wiem, czy mogę teraz już polecić wam tą sieć jako partnera, bo tak jak mówię, od wczoraj jestem i nie wiem, jak to będzie wyglądało. Wygląda na dobrą sieć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, mam nadzieję też, że będę miał więcej czasu teraz na Black Opsa 3, ponieważ moja dziewczyna teraz pojechała do Polski na święta, wraca dopiero w drugim tygodniu stycznia, także będę tak naprawdę miał dużo teraz czasu na jakieś swoje sprawy. Nie wiem, czy nagranie, bo to też chodzi o to, że trzeba mieć też ochotę i te chęci do grania, do nagrywania. Nie wiem, czy już mi to wróciło, czy dalej jest tak, że po prostu nie chce mi się za bardzo. Jak na razie nie chce mi się <laughs> nawet konsoli odpalić, ale to się może zmienić za dzień lub dwa i może jakieś live streamy zrobimy, może jakieś właśnie komentarze na żywo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym właśnie wrócić troszeczkę bardziej do grania. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie. On też jest życie oczywiście codzienne i czasami jest tak, że po prostu się nie chce, a czasami jest tak, że po prostu się nie ma czasu. Także różnie to bywa. Będę też chciał właśnie wyjechać z dziewczyną na wakacje w styczniu, więc też może mnie nie być przez jakiś czas, ponad tydzień może. Zobaczymy, jak to będzie. Postaram się tam dla was coś nagrać też, wezmę kamerę ze sobą. Zobaczymy, czy gdzie jeszcze pojedziemy, czy gdzieś na jakieś Wyspy Kanaryjskie, a pewnie Teneryfa lub Lanzarote. Zobaczymy. I mam nadzieję też, że będzie fajna pogoda, bo w styczniu 20 parę stopni, no to według mnie jest bardzo przyjemna temperatura. Zobaczymy. Czekam na to też, bo dawno, dawno nie byłem nigdzie na wakacjach i życzę wam tego też z mojej strony, żebyście gdzieś wyjechali w najbliższym czasie. Jeżeli nie latem, to jakieś ferie zimowe. To jest ważne, żeby sobie odpocząć, żeby odetchnąć od tej pracy, od wszystkiego, od obowiązków. I tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Także zapraszam was jeszcze raz do zadawania pytań dla Kracha i widzimy się w następnych filmikach. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.